Zaczynamy pierwszy ogólnopolski zlot marek LONCIN AODES. Wielki projekt, o którym marzyliśmy już bardzo, bardzo dawno, czy nawet od dawna bardziej poprawnie mówiąc. I udało się. Jesteśmy tu, zaczynamy naszą wielką imprezę. Zjeżdżają się już fajne, fajne ekipy, bardzo fajni ludzie. Udało się nam troszeczkę porozmawiać z niektórymi przybyłymi. Naprawdę atmosfera zapowiada się bardzo dobrze. Już freeride yy, działa od samego rana, nie mogli się doczekać tych emocji, jeżdżą, testują, niebawem wystartują poszczególne konkurencje. Będzie fajnie, zapraszam wszystkich już dziś.
Jak Mud Race?
Super, ekstra zabawa, tor przygotowany bardzo dobrze, elegancko.
Super, super, opłacało się przyjeżdżać tyle kilometrów. siedem godzin jazdy.
Trzy godziny temu zrobiłem przegląd, a muszę jeszcze jeden zrobić.
Brawo, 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 brawo! Teraz już zostanie, teraz już tak. Pora na wręczenie nagród. Dobra, zacznijmy od klasy M U D, czyli wyścig na torze błotnym. Walka była zacięta, kosztowna, z tego co widzieliśmy, bo troszeczkę pourywaliście, ale dobrze, bo też o to chodzi, żeby, żeby walczyć do końca. Numer pięćdziesiąt pięć, Adrian Szultka, jak dobrze czytam. Miejsce trzecie, zapraszam. Miejsce drugie, numer pięćdziesiąt siedem, Mateusz Szultka. No i miejsce pierwsze, numer pięćdziesiąt cztery, pan Kałach, jak dobrze czytam. Koniec strzelaj, nie? Wschodzące gwiazdy polskiego offroadu.
Mamy to, mamy medal!
Tutaj mamy nagrodę specjalną jeszcze dla pana Rafała Kucia. Wyróżnienie od sędziego za najlepszą technikę i samodzielność na trasie. Także jak widać, nie trzeba zawsze być pierwszym, żeby coś wygrać, tak? <laughs> Przechodzimy teraz do klasy Adventure, czyli ten wyścig typu H dwa. Miejsce trzecie Wiktor, numer dwadzieścia. Miejsce drugie pan Raźny. No i moi drodzy, miejsce pierwsze w klasie Adventure pan Czadza, numer dwanaście. Serdecznie zapraszamy zwycięzcę. Panowie, dziękujemy za walkę i zaciętą rywalizację. Fajnie, że byliście z nami. Do następnego. Bawimy się, odpalamy muzykę, chillujcie, bawcie się i nawiązujcie znajomości w tym światku quadowym, żeby więcej można było jeździć w jakichś może fajniejszych ekipach, poznawać nowych ludzi, bo to jest najważniejsze w całym tym sporcie. Dziękuję wam i bawmy się! A może zapytałem parę osób, jak impreza i jak sprawują się ich sprzęty. Czy to były Lonciny, Odesy, co jest lepsze, co się bardziej komu podoba. Panowie, jako że wy y, na pudle w ciężkiej kategorii tutaj w błocie, widzę, że Odes, tak?
Tak.
No i jak Odes w takich warunkach?
Dał radę.
Dał radę?
No polecam, naprawdę, nie spodziewałem się, ale robi robotę, nie?
Zadowolony jesteś z maszyny?
Zadowolony.
Tak.
Zmieniłem z Kanama, nie narzekam, powiem ci.
No to super.
Robi robotę.
To super. A panowie jak? Drugie, trzecie miejsce?
Super, super, jesteśmy zadowoleni.
Też na Odesach?
Tak, też Padcross, no, tysiąc, tysiąc, no.
Patrz.
Sztuki na Pomorze.
Czyli maszyny dają radę i...
Zadowoleni też z Kanamów się przesiedliśmy na, na Odesy i
Na Odesa właśnie, tak?
Nie, nie narzekamy naprawdę.
I Odesy dają radę za połowę ceny, tak?
dają radę. Dokładnie, no.
No. Jeszcze raz gratuluję wyniku.
Dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie.
Fajnie, że tak, z tak daleka...
Więcej nie przyjedziemy, zostawimy nagrodę dla was.
<laughs> Fajnie, że tak daleka nas odwiedziliście. No i zapraszam do dalszej zabawy, tak?
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Bawimy się, ja idę dalej. O, tu widzę użytkownika Odesa. Powiedz mi, jak maszyna.
Super, tylko się przegub ukręcił.
A to tego to nie.
<laughs> Tego nie...
<laughs> Tego nie będzie. A nie no.
<laughs> Jest super, jest super, żartowałem, dojechałem, jest okej.
Nie no, wiadomo, jest walka, są ciężkie warunki, no.
No było, było, było grubo, no.
Jak to mówią, i gąsienicę w czołgu urwiesz, tak?
No oczywiście, no oczywiście, no nie, no tak wyszło.
No. Poleciłbyś Odesa ogólnie?
Bardzo, bardzo jestem zadowolony, użytkuję, serwisuję sobie i super też jest fajnie.
Tak? A jak impreza, jak wam się podoba?
Myślałem, że części będziecie mieli, że sobie półośkę przerzucę i pojadę dalej, nie? <laughs> Ale my zadowoleni jesteśmy, dziękuję.
Uciekam dalej. Cieszę się bardzo, że wam się podobało. Piona.
Mamy nadzieję, że będzie następna impreza, wpadniemy.
<laughs> Będą, będą, będzie więcej. Trzecie miejsce, tak? Czy drugie?
Drugie.
Drugie. Na Loncinie Mudzie.
Super, maszyna super, niezawodna, super się spisuje.
Poleciłbyś Loncina dalej, tak?
Oczywiście.
A jak tutaj w ogóle impreza na torze? Podobało się wszystko?
Podobało się, w czerwcu byłem, byłem teraz, rewelacja. Zawsze jest fajnie.
Okej. Także, że zawsze coś zorganizujemy przy jakiejś okazji.
Najlepsza impreza z Novi Moto Centrum.
<laughs> Super. O, tu jest kolejny użytkownik, który też był na pudle, jak dobrze kojarzę, tak?
Tak, dokładnie tak.
Ale czym jeździsz?
Loncinem siedemsetką.
siedemsetką, tak? I,
Zwykłą, bez przeróbek, bez niczego.
I co? Loncin daje radę?
Daję radę. Na urwanym tłumiku drugą rundę, ale dałem radę.
No, <laughs> jest walka, są straty, nie?
Tak, ale elegancko, super.
Tak?
Super impreza, błota trochę, trochę wyścigu. Polecam wszystkim, mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy tu.
No, na pewno imprezy teraz będziemy coraz częściej robili, więc imprezy na pewno będą co jakiś czas, także serdecznie was zapraszamy.
No, dziękujemy bardzo i myślę, że do zobaczenia.
Super, piona. Jeszcze raz gratuluję wyniku.
No, no, dzięki wielkie.
Tu idzie młody użytkownik w koszulce Loncina, to nie poznaki, bo tak naprawdę jeździ Odesem. Jak się maszyna sprawuje?
No, a no zarąbiście jest, no powiem co, moc jest duża, no ale no wiadomo, z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność, nie?
Dokładnie.
No.
We dwóch z tatą jeździcie na Odesach, tak? No.
Oczywiście, oczywiście, Odesy zarąbiste maszyny.
A jak impreza? Wszystko ok? I startowałeś też.
Zarąbiste, wszystko okej. Tak, startowałem, owszem.
Dobra, chłopaki, bawcie się dalej.
No, trzymaj się.
Piona. O, tutaj są wariaci, którzy na tor błotny pojechali wersjami zwykłymi. Powiedz, jak Odes daje radę?
Super.
Tak, zadowolony jesteś z maszyny?
Bardzo, bardzo zadowolony.
A jak ci się impreza podoba?
Bardzo fajnie, przyjedziemy. Cicho, bo tu wywiad mam.
<laughs>
Super, super impreza.
Moi drodzy, tych opinii trochę zebraliśmy, w większości pozytywne. Wiadomo, jakieś awarie mniejsze czy większe były, no ale jednak jest to impreza w charakterze rajdowym, więc jakieś straty zawsze muszą być. Chłopaki naprawdę dzielnie walczą, jak widzicie, jeżdżą na Loncinach, Odesach i są bardzo zadowoleni z tych maszyn, nie były to wywiady ustawione czy, czy podpłacone. <laughs> Naprawdę jest duża rzesza użytkowników, tym bardziej cieszymy, cieszymy się, że na pierwszą imprezę tego typu udało nam się ściągnąć tak wiele osób i jest naprawdę bardzo fajnie. Wszyscy są zadowoleni, uśmiechnięci, przybijają piątki, wspólnie się fajnie bawią, może nawiązują jakieś nowe znajomości do wspólnego kładowania. Jak zawsze powtarzam, w tym całym sporcie jest najważniejsze, budujmy te relacje i cementujmy te znajomości. Ja tymczasem uciekam dalej, oddać się wspólnemu biesiadowaniu z resztą tutaj ludzi, którzy nas odwiedzili. Jeszcze będzie się działo.